Nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już. Nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już. Nie ma już miłości dla mnie, nie, nie ma już. Pytaj, bracie, bo jestem tutaj w chacie. Rozkręcam się, teraz lecę, bracie, bo to tak, taneczny akt, dokładnie tak, rozkręca się ten znak. Egzotyczny ład, yin yang, to moja scena, dokładnie pokolenia, podziemia, ulice stwienia, pokolenia, podziemia, esencjonalna scena. Teraz wiesz co? Rozkręca się ten fakt, globalnie, robię to finalnie, teraz ten wers, poczuj ten ster, dokładnie leci moją moc to, dokładnie tak, leci tutaj lot to mój styl ulicznika, tektonika, chodnika. Teraz nie ma już miłości dla mnie, nie ma już miłości, nie ma już miłości, nie ma już miłości, nie ma, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości, nie ma, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już. Teraz czuję wers, dokładnie tak, ten ster, rozkręca się ten unikalny styl wojownika, dokładnie tak, esencjonalne serce. Poczuj ten wers, dokładnie wiercę, wiercę, dziurę w całym, rozkręca się ten zamysł, Yin Yang, ster, dokładnie wiem, zak Tao, jak kangury Kao, fajne, bo gram w Makao, poczuj to zło, dokładnie jeszcze raz, ziom, to mój styl unikatowy, dokładnie tak, bombowy, efekt stylu, dokładnie tak, poczuj to na winylu, dokładnie jeszcze raz, teraz leci brat, nie ma już miłości dla mnie, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już. Poczuj wers, dokładnie ten ster, ta miłość, dokładnie tak, nie ma barier, medytacyjny skok, dokładnie lot od ziom, to cios, werbalny skos, teraz uderzenie w głowę, bo wiesz co, teraz masz dopiero połowę, ten wers unikatowy, dokładnie tak, winylowy, malinowy, rozkręca się głos, dokładnie to jest cios, werbalny skos, kosmos i wszechświat, lat, lot, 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 latam, dokładnie tak, tekstami władam, bo ten wers ma tą siłę, dokładnie, unikatowy sztylet, wbija się w serce, masz tu mordercę, dokładnie jeszcze raz, poleci ten znak, apokaliptyczny akt, węgorz i wąs, kąsi wciąż, smok amok prorok, dokładnie to jest szok, rozkręca się ten znak, dokładnie tak, egzotyczny ład, nowa era, pokolenia, podziemia, scena, ulica cienia, to jest dokładny styl ulicznika, tektonika, chodnika cię wita, numizmatyka, duch lata, dokładnie, polecę jeszcze raz, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już, nie ma już miłości dla mnie, nie ma, nie ma już. I poczuj wers, Od brata, dlatego gada, wers unikatowy, dokładnie tak, jestem werbelowy, rozkręcam się, to są moje podkowy, słowy, teraz uderzenie głowy, spada ci cios, werbalny głos.